Trwa. Let's go. Kolejny pojedynek Many w fazie grupowej podczas HomeStory Cup 21. Obecnie jest 0-0. Dwóch znakomitych zawodników teamu Liquid, Grzegorz Mana Komicz oraz Clement Desplanches, czyli Clem. A sorry, tu jeszcze dźwięk trzeba lekko zmienić, żeby nie był on jednak za głośny, bo przed chwilą pewnie taki był. No, zaczyna się presja Klema i to jest trochę już niefajnie. Już się zaczyna robić nieprzyjemnie. Cztery proby zniszczone. Tutaj, co ciekawe, Mana zbudował Robo Facility oraz Robo Baya w takim mocno ukrytym miejscu, no bo tutaj faktycznie na jednym gatewayu tak już Clem coś podejrzewał, że gdzieś coś musi być ukryte. Kolos dropa zagra Mana. No nie widziałem tego za często w życiu. Pierwsza presja Klema to oczywiście były te Heliony. Do tej pory 5 probek, 2 Heliony i Reaper zniszczony. I Clem też bardzo szybko gra trzecią bazę. My tu wskakujemy dopiero w tej trzeciej, czwartej minucie, bo jeszcze patrzyliśmy na inny pojedynek, który też wyglądał całkiem ciekawie. No ale dobra, Mana, przechwytujemy, tak jest. Albo przynajmniej odpędzamy tego Medivaka, który może uciec bez dużych trudności. O, dobrze, dobrze. Jak pięknie. Teraz nie ma przyspieszenia na Medivacu. No, Mana, uciekniesz, uciekniesz, masz Prisma. O nie! O, ładnie, Clem. O, ładnie, ładnie. Okej, to było mega fajne. Mana się dobrze zachował, bo podniósł tego Stalkera, który miał zniszczyć minę. To znaczy miał podnieść Stalkera, którego miała zniszczyć mina. No niestety Warp Prismowi się oberwało, więc w tym aspekcie Mana mógł to zrobić lepiej. Ale i tak jest okej. Ale jak się zagapi, no to będzie możliwe, że bardzo łatwa strata. Clem oczywiście wie, że to jest Warp Prism, więc robi już na niego odpowiedź w postaci nawet dwóch wikingów, a nie tylko jednego, no bo w dwóch różnych miejscach może być Mana, do tego to jest mega też ważne ulepszenie, szybkość do Warp Prisma, bo bez tego ulepszenia Warp Prism może zostać przez wikinga jednak troszeczkę złapany. Także będzie się działo. O wow, jaka ulga, Boże, już się bałem, że Mana wleci w tę minę i będzie w zasadzie takie GG antyklimatyczne. I się naoglądamy. Kolos atakuje okoliczne SCV-ki, ale ten Siege Tank też go trochę poobijał. To jest dobrze, na razie się Mana naprawdę ładnie zachowuje. Niewiele na razie akcji pokazują zawodnicy, no bo dobrze się kontrują. Clem w zasadzie uniemożliwił Manie jakiekolwiek właśnie takie frywolne zachowanie Warp Prismem.
No i się po prostu rozbudowuje. No generalnie i tak plan Klema to była bardzo szybka trzecia baza, więc i mocny rozwój. Dlatego no tak nie musi za bardzo teraz Clem robić czegokolwiek, a i tak ma przewagę ekonomiczną. 57 SCV do 52 probek, do tego dla Klema dochodzą muły i stąd się biorą te dwie niebieskie strzałki, czyli ponad 500 minerałów więcej zbiera Clem od Many. No i ponad 200 i ponad 250 gazu więcej, bo dla przypomnienia jedna strzałka, dwie strzałki i trzy strzałki przy minerałach to jest 250, 500 i 1000 minerałów więcej zbieranych od rywala. No jak mamy gaz, to jest 125, 250 i 500, jak są trzy strzałki. Także trochę niefajnie. Jakby strzałki były czerwone, to tę przewagę oczywiście miałby Mana. Tutaj też możemy sobie na tym wykresie zobaczyć, że ogólny przychód wygląda lepiej dla Francuza. Ale robi Mana co może. Jak widzimy wylot medivaków. To będzie cały czas arcytrudne, żeby Mana wyszedł z tej grupy z jakiegoś wyższego miejsca. No żeby w ogóle wyszedł z grupy, to w sumie będzie trudne. No bo nie ukrywajmy, no tutaj jest dużo dobrych zawodników, w zasadzie w każdej grupie. Jak Classic nie wychodzi z grupy, to już wiedz, że coś się dzieje, że jest ciężko, no ale może też Classic ostatnio miał trochę gorsze momenty. 124 punkty zaopatrzenia do 116, także Mana już jakiś mały tutaj próg przeskoczył. No i na czterech bazach się utrzymuje. Trochę mnie martwi, że Robo w ogóle nie jest używane, bo tu chyba albo kolejny kolos, albo jakiś disruptor kolejny. O, świetne! To był feedback oczywiście użyty na Medivaka. Umiejętność jedna z lepszych w grze moim zdaniem, tylko czasami ciężko jej użyć. Jakby ktoś nie wiedział, co robi feedback, to tyle ile energii ma namierzona jednostka, na przykład 70 Medivac, to zadaje dokładnie tyle obrażeń, no ale podzielone na dwa, bo kiedyś, czyli połowę obrażeń, jak mamy 100 energii, to zadaje 50 obrażeń. Albo 10 energii to 5 obrażeń zadaje feedback. Kiedyś było 1 do 1, czyli jak tam załóżmy Medivac miałby 150 energii czy 200, to rzucamy feedbacka i Medivac znika. Teraz już by nie zniknął, nawet jakby miał 100% energii. Uznano, że ten feedback jest za mocny. Astra wygrał z Su, wow. Okej. No to mega sprawa, trzeba przyznać. On przed chwilą się z tymi Feniksami męczył. Grzegorz na razie konstruuje kontratak, który... Oczywiście on pójdzie tym kontratakiem, ale nie teraz. Nie teraz, gdy ten obserwer widzi, jak niedaleko są jednostki terańskie. Oho, Clem tak biegnie, jakby wiedział, że tutaj są zeloci. Tak, on chyba faktycznie to jakoś albo przyuważył, albo wyczuwa, albo wie, że tutaj chce iść. Nie zwróciłem uwagi, ale niestety były miny. Jedna zniszczyła 8 probek, druga 2, także dotkliwy. Niestety niebezpiecznie dotkliwy był to atak. Kurczę. Ciężki, ciężki temat to będzie dla Grzegorza, bo wiecie, no można się cieszyć, że 3, że 4 bazy, że jakieś tam ulepszenia, że kolos i tak dalej, że niby fajnie to wygląda, ale to nie jest ten rozpęd, to nie jest ten impet ekonomiczny, jaki chcemy mieć na tym etapie gry. Tego po prostu powinno być wszystkiego więcej. <laughs> Prosta rada, wszystkiego więcej.
No i mam wrażenie, że też Mana trochę późno skierował swoje probki do asymilatorów, zajmuje kolejne. No dobrze, jakbyś za chwileczkę może... O Boże, jeszcze supply blocka mam. No, są błędy. Dobrze, jakby jeszcze Dark Shrine'a sobie za chwilę może dostawił Mana. Tylko, no może to by było za wcześnie, może to takie ma na razie inne zmartwienia. Disruptor niszczy zakopaną minę, do tego nawet nie trzeba jej widzieć. Wystarczy wiedzieć, gdzie jest. No i takie małe uganianie się za przeciwnikiem. Doskonale, dobra, no to czekamy na rozwój wydarzeń. Dwa kanony oraz bateria. Obserwer Many cały czas śledzi, co tu się dzieje. Sytuacja cały czas napięta. Clem podchodzi. Oczywiście, no to jest jeden z takich cięższych momentów. Atak Clema z ulepszeniami 2-2, z wikingami, z ghostami. O tym timingu mi chyba dzisiaj o 3 nad ranem mówił Geralt, że to jest jedna z też właśnie takich cięższych rzeczy do obronienia. Potem jeszcze oczywiście to samo, ale z liberatorami. No i jak to wszystko przeżyjesz jako Protoss, to już pro gaming, już <laughs> jest całkiem okej. No ale myślę, że disruptory, że te kanony i bateria da się chyba tutaj utrzymać jako Mana, ale zastanawiające jest to, że Polak zrobił tylko jednego kolosa, to wygląda jak taka przynęta, takie, żeby to łyknął Clem jak młody pelikan i nabudował dużo wikingów. Niby tak się stało, no ale nie wiem, czy tak to dokładnie ma wyglądać na zasadzie niech on zrobi za dużo wikingów, których w sumie nie potrzebuje, bo jest tylko jeden kolos. A potem będzie przewaga spowodowana na przykład disruptorami, ale sensor towerów nastawiał Clem, to jest mega dobre. Pamiętam, jak właśnie Gumiho mi mówił o tym, że Maru jest tak dobry często, bo po prostu świetnie rotuje wojskiem i ma mega dobrą wizję dookoła. Że to czyni Maru tak dobrym, tak dobrze wie, gdzie się ustawić i czym się ustawić zawczasu. Ghost zniszczony. No, zobaczmy. Jak teraz zaatakuje Clem. Widzimy, że ewidentnie Francuz rozbija się na dwie części. Kilka disruptorów i jednostek wysyła Mana na górę, dostawia kanony, ale to może być za mało. Na większa część jednostek oczywiście tutaj na dole broni się przed główną armią Clema. Lecą kulki. O, to były ciekawe kulki. Oj, nie trafił, jakby tylko lepiej przymierzył Mana. To by było o wiele lepsze. No i niestety, ale za mało jednostek wysłał tutaj na górę Mana. No i zapłacił za to teraz cenę Nexusa. No ten obserwer niby widział, jak dużo tu jest jednostek. Niby wiedział, niby widział. A jednak nie poszło. Natychmiast próbuje odbudować swoją bazę Grzegorz. Tak naprawdę to były takie głównie straty ekonomiczne, więc to nie jest takie złe. Tutaj się Mana leciutko odbił, teraz oczywiście znowu to pójdzie z korzyścią dla Francuza. Niby nie jest źle, ale pamiętajmy, że jak wejdzie ten upgrade, to ulepszenie. O, Mana zobaczył ten desant, to jest fajne. Próbował złapać medivaki stalkerami.
Clem chyba nie podejrzewa, że Mana to widział, bo dalej leci. To jest bardzo ryzykowne, co robi teraz Clem w sumie, ale no może mu się udać, to jest najgorsze. Bardzo dobrze leci, bo tutaj gdy... No tak, on widział tego pylona. O, to, halo, halo, halo! Dobrze, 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 dobrze. Jeden z mediwaków nie wyrzucił nawet całej swojej zawartości. Kolejny mediwaki niszczy Mana, no ale nie małym kosztem. Tutaj oczywiście też jest konfrontacja. No Mana okulkami go zachodzi. Jezuniu, Grzegorz, to jest jednak wariat. Clem rezygnuje z tej konfrontacji. O nie, teraz za wolno, za wolno te kolejne kulki puścił. Clem tylko czeka. O, jaka to była jedna dobra kula. To było piękne, bardzo ładnie uderzyło. To było doskonałe. Zobaczmy, jak teraz będzie wyglądać ta inna batalia. No nie ma. Nie ma na razie aż tak dużych trudności Mana. Tylko pytanie, czy warto było <laughs> szaleć tak. Tutaj się w sumie też obronił. Kurczę, no nawet dobrze. Zobaczmy na straty. No niestety większe u Grzegorza około 4000. Ale tak ogólnie zaopatrzenie, bank, dobry. Dobry nawet jest to obraz polskiego Protossa. Boję się tego nuka. Boję się tego wszystkiego. Mana zaraz... 4 robo! Chyba pierwszy raz w życiu widzę 4 robot Protossa na Terrana. Znaczy, no dobra, może nie pierwszy raz, bo ja kiedyś sam 6 zbudowałem i widziałem, jak Forte tam też budował ich wiele, ale to było dawno temu. Pierwszy raz widzę już od kilku lat 4 robo na Terrana. No ciekawie, Grzegorz Mana to rozgrywa. Mam nadzieję, że wszystkie ma przepisane i zaraz zobaczymy albo 4 Immortale, albo 4 Disruptory. Nexus na godzinie drugiej. W zasadzie gra jest cały czas bardzo wyrównana. Na pewno zawodnicy no dość dobrze się znają, bo są kolegami z drużyny. Swoją drogą, też taka może mała ciekawostka, oni grają ze sobą tak wcześnie, tak szybko, bo są właśnie kolegami z drużyny i żeby uniknąć jakichś podejrzeń o pomaganie sobie, to właśnie koledzy z drużyny grają jako ze sobą no, pierwsze mecze, a dopiero potem grają na graczy innych drużyn. Bo na przykład gdyby Clem miał zagwarantowany awans załóżmy z pierwszego bądź drugiego miejsca i by się to już nie mogło zmienić, to mógłby w teorii pomóc Manie jako koledze z drużyny. Nie wiem, czy i tak by to zrobił, ale byłyby takie podejrzenia, więc żeby uniknąć nawet samych podejrzeń, to jest właśnie troszeczkę inaczej. 5 obserwatorów Mana ma, widać, że niektórych jeszcze może idealnie nie porozstawiał, ale i tak ma bardzo dobre pojęcie, co gdzie się dzieje, bo tutaj obserwer, tutaj obserwer, na górze obserwer, na dole jeszcze jacyś zeloci, także no tak całościowo nie wygląda to źle, tylko no wiadomo, że jedna rzecz mnie martwi, ta kontrola dużych walk, którą Clem no na pewno ma znakomitą. Także zobaczmy, jakiego rodzaju to będzie batalia teraz. Ghost zniszczony, jest oczywiście kolejne podejście, EMP zagrane, kulka, ale nie będzie to taka kulka zniszczenia ostateczna, Liberator zniszczony i kolejny, kolejny, o, to była dobra kula, 4 ghosty, 4 ghosty, dobrze.
Ale fajnie, że Mana go tak właśnie spycha, bo o to chodzi, żeby te liberatory i żeby całe wojsko Terrana nie mogło zbyt blisko podejść, na przykład do tej bazy czy do tej bazy. No to już widzę, że Mana też konstruuje jakieś kolejne oddziały. W ulepszeniach nie wygląda to źle, ale Mana mógłby nawet jeszcze robić ulepszenia do osłon. <laughs> Jak fajnie dużo kulek zagrał Mana, żeby zniszczyć budynki. Tu mnie zaskoczył. Można by jeszcze tę minę rozwalić, ale może i Mana nie przyuważył. Tutaj no, w miarę sensowne wydaje mi się to podejście Polaka, chociaż planetarka też go atakowała, ale to nie było złe. To było w porządku. Też takie trochę wybija z rytmu Klema i może zmusi go za chwilę do błędu. Klem rozdziela swoje jednostki, nieduży oddział, ale on tak naprawdę chyba chce złapać Manę, chyba chce go tak zajść, obejść z każdej strony, ale teraz trochę spóźnione wydają się. O Jezu, a te kule co zrobiły? Gdzie one uderzyły? W co one uderzyły? No nie no, Mana dał się właśnie chyba połapać. O mój Boże. No to było złe, to było bardzo złe. Trzy disruptory jednocześnie buduje polski Protoss. Można by cztery, ale może przez chwilę jeszcze nie miał punktów zaopatrzenia zwolnionych. Na pełnym limicie Mana. Będzie kontratak z drugiej strony, oddaje swoją ekspansję. Klem się wbija bardzo pewnie do tej lokalizacji. Mana w kontrze. No i oczywiście jego zamiarem jest wejście może na produkcję albo na świeżo wybudowane jednostki Klema. Klem słusznie ucieka właśnie nimi w kierunku planetarki, bo przy planetarce na pewno z czasem sobie poradzi. Szkoda, że Mana może tutaj tego jeszcze jakoś nie skorygował. Cały czas fundusze nie są takie małe u Polaka, no ale pozycja zaczyna wyglądać niezbyt interesująco. Przypadkiem jeszcze użyty ten disruptor stojący z tyłu. No i kolejna walka Polaka, bardzo dyskusyjna, lecą kule. Oj, ale nie, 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 to nawet, to nie zagrało, to nie tak miało być. Disruptory niby dobrze, ale Stalkery chyba miały się też zająć liberatorami, także no na pewno niepocieszony Mana po tym wszystkim. <laughs> Jakieś wikingi jeszcze wylądowały i siedzą w bazie Terrana. Kolejną bazę Klem niszczy bez większych problemów. No tak po prostu idzie i tutaj schowane wcześniej kulki, ale nic nie zrobiły. Klem je wszystkie oprawił, zanim kula dała fulla. No szkoda. No za chwilę będzie już bardzo źle, jak Klem zacznie atakować budynki produkcyjne Many. W jego bazie też jest bardzo dużo jednostek do obrony, więc jakaś kontra, jaką tutaj na przykład Mana próbuje zrobić, raczej niewiele zdziała. Stalkerów też nie rozwali Command Centera, naprawia go Klem, leci innymi jednostkami do obrony, próba przechwycenia rywala no nie będzie skuteczna. Znowu liberatory uniemożliwiają cokolwiek. Chociaż Mana jednak no chciał zniszczyć jednego liberatora, ale to wiadomo, że niewiele daje. Nie wierzę, że Klem nie trafił jednostkami na minimapie, czy tam <laughs> generalnie w te stalkery i tutaj tak późno przebiegł. No przynajmniej trochę poobijał bazę, ale niestety, tak jak mówiłem, nie zniszczy jej. Patrzmy na kolejną bitwę. Klem się tutaj trochę właśnie słabo zorientował w swoim ustawieniu. To jest ciekawe. Wow, Mana tu wchodzi. No chyba uznał, że musi przejąć nieco inicjatywę. No i zaczyna się rzucanie disruptorów. Niezłe, niezłe te niektóre kulki. Oj, ale planetarki nie był w stanie zmęczyć stalkerami. Za małe obrażenia i za szybka reakcja Klema z tą naprawą. Szkoda, szkoda. O nie, disruptory teraz są troszeczkę odsłonięte, trochę za bardzo z przodu, nie miały kulek przyładowanych. No i piękna akcja Klema to była. Doskonała, niestety. No chyba nie ma takiej siły, nie ma chyba takiej możliwości, żeby Klem To przegrał. Za dobra pozycja tego zawodnika i bez problemu zgarniany Nexus, mimo że piechota jest zmęczona, jest poobijana, to i tak siłę ma. Niszczy MaNa przy okazji kilka liberatorów, ale no widać, że na razie to wszystko takie trochę bezradne. Jeszcze na godzinę 6 może pójdzie Clem, bo w sumie czemu nie, tak jest. GG well played, no widać, że po zdobyciu liberatorów, po zdobyciu odpowiednich pozycji Clem jest nie do przejścia. Takiego bydlaka mi przyniósł Niemiec do zjedzenia. Kucharz jest tutaj zatrudniony przez organizatora na miejscu i no wygląda to pięknie, fantastycznie, genialnie. Potem to oczywiście radośnie zjemy, ale to może w przerwie. Dobra, lecimy, druga mapa. Na razie punkty dla francuskiego gladiatora terańskiego. Polak oczywiście w tarapatach, no ale dwa pierwsze mecze, jakie ma w grupie MaNa, no to na Su i na Klema, czyli no absolutnych tytanów. Potem może się troszeczkę zelży i trochę będzie lepiej. Ich spreche keine Deutsch, to by było, że nie mówię chyba po niemiecku, nie? Coś takiego kiedyś było. A i co ciekawe, tutaj ten, jak był problem z kamerą, żeby ją tam włączyć, wyłączyć, czy coś tam z nią zrobić, to przyszedł Polak. <laughs> I takie, co? Czemu rozumiem ten język, w którym on do mnie mówi? A tu cyk, to polski. Także pozdrawiam, kto wie, może ogląda czasami streama. Ale tutaj pracuje na miejscu chyba w Take TV, albo na ten event został specjalnie zatrudniony. To niby Niemcy, ale jednak techniczna osoba to z Polski. Jak coś trzeba umieć, to zmiana języka. Chyba że to Niemiec, ale tak dobrze mówił po polsku, że to musiał być Polak moim zdaniem, bez problemu. Piękna sprawa. O, Bartun, bardzo dziękuję. Świetny stream jak zawsze. <laughs> Bardzo mi miło. Dzięki wielkie za wsparcie transmisji. Doskonale. Doskonale. Oczywiście eBay został zniszczony. No to jest takie klasyczne zachowanie Terran, czyli na początku blokują specjalnie budynkiem no możliwość wybudowania Nexusa w tej lokalizacji. No a Protoss to nie Terran, żeby wybudować Nexus obok i potem sobie nim przelecieć albo przejechać. O, a proszę, Clem jaki zachowawczy. Buduje Command Center na wzniesieniu, jakby się bał, że go MaNa tutaj będzie kąsać od samego startu. No ale w sumie faktycznie Clem nie wjechał do pierwszej bazy, teraz tym Reaperem będzie sprawdzał, co się dzieje. Serio? Hände hoch oznacza ręce do góry? O mój Boże, no nie, może lepiej nie idźmy w tę stronę.
Tego, co mówił swoją drogą, bo tak jeszcze myślę, co tam było w przerwie. Serral wspominał, że jakoś tak bardzo dużo nie gra, nie trenuje, w golfa też za bardzo nie gra, bo on tam musi długo jechać chyba pociągiem czy czymś, żeby sobie w tego golfa zaszpilać. No i chyba forma nie jest najgorsza, z tego co też mówił, to raczej randomem nie zagram, bo tak go spytałem, czy będzie iść w ślady Lambo bądź Reynora i zagra innymi rasami, ale nie, nie, nie. Mówił, że tak jak pogra jakieś 3 tygodnie inną rasą, to mu się już nudzi <laughs> i po prostu wraca do zergów. No i że w ogóle trochę ciężko było trenować w ostatnim czasie przez ten fakt, że inne mapy były na ladderze, a inne mapy na turniejach. No teraz to oczywiście się trochę zmieniło, chociaż tam jak wspominaliśmy wczoraj, są pewne problemy ze skałkami na tych nowych mapach. Tutaj akurat w tym turnieju wszystko jest dobrze, zostało to poprawione, zresztą to jest wersja właśnie ta eslowa mapy. No dobra, to popatrzmy na rezultat. Reaper zniszczony, good, good. No na razie bardzo pomijalne te niektóre elementy. Oczywiście na temat Francuza możemy tutaj powiedzieć, że on robi stary dobry trzyrax, bo no ta mapa jest bardzo, no tak stosunkowo krótka, jeżeli chodzi o taki wymarsz piechoty. Oho, on wychodzi już na mapę. O, to bardzo niebezpieczne jest. To jest mega niebezpieczne. To jest taki niby niewinny oddział, ale jak przywali, to będzie kaplica. 9 marinów i 2 marudery. Zobaczmy, w którym momencie on wejdzie. Mana się chyba spodziewa, bo zrobił sentry i robi baterię. Dobra, czyli widzi, czyli wie. Czemu ten Warprism się rozstawił? Chyba wiem po co, bo to jest taki, w razie czego taka ewakuacyjna winda, jakby tutaj Clem za dobrze się wbił. Więc no to ma sens, to jest takie nawet najmniej głupie, bym powiedział. No tylko że i tak niewiele chyba da. Boże, jaki ładny atak Klema. Mega techniczne zagranie, ale jakże silne. Kolosa znowu szybko chce zagrać Polak. No niby się obronił i teraz podnosi te ranne jednostki. Kilka probek jeszcze Clem zamarzył wyciągnąć, udało się zniszczyć dwie. Pytanie, komu się to bardziej opłacało? Na pewno bardzo uwiera fakt, że to dwie centry zostały stracone, bo to jest aż 200 gazu. Ale generalnie Mana żyje. I teraz może z tej kontry coś jednak dobrego się zrobi. Clem reaguje na Warp Prisma w taki, no i na Kolosa w taki sposób, że robi też Wikinga, a nie tylko oba Medivaki. O, to by było też mega dobre dla Klema, jakby złapał. No ale na szczęście nie ma niespodzianki, nie ma przykrej niespodzianki.
Warp Prism żyje. No tylko 5-6 marinów to w sumie było, to nie tak wiele. Oho, i zaczyna się wikingowanie. Mana chce go zniszczyć. O, no, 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 nie, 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 niestety się nie da. Blisko. To jest też bardzo niebezpieczny element gry Klema, bo on no po prostu na maruderach się świetnie obroni. Marudery są idealne tutaj na Kolosa, na Stalkery. Na Mariny nie bardzo, więc Mariny wysyła na kontrę i one świetnie mielą proby. Bardzo dobre zachowanie Klema, no ale na szczęście Mana to wszystko widział. Ten obserwer zapewne zauważył lecącego Medivaka, także Mana jest idealnie przygotowany. Znaczy idealnie, jakby idealnie by było, jakby miał 5 stalkerów, bo wtedy na dwie salwy zniszczyłby tego Medivaka, jakby udało się podejść wystarczająco blisko, ale Clem też mądrze ucieka. O, on tu, o wow. Okej, to bardzo interesujące. Clem tutaj tak naprawdę gra na czas. To nie jest wbrew pozorom głupie, mimo że wygląda, jakby po prostu tracił jednostki, ale chodzi też o ten atak. Bo nawet Steama użył. Okej, to ciekawe. To nie wiem, czy się z tym zgadzam. Mana dobrze, przechwycił, dobra, tu jest fajnie, ale z tej strony jest problem. Bo oczywiście tak duża liczba maruderów, aż 8 może prędko zniszczyć Nexusa. A Mana ma Immortala! A, ale no nie, no i tak się nie uda, niestety. Fajna próba. Ale daleko od ideału. No niestety, niestety. Nie poszło. O nie, i kolejny desant. No widzę już, że Clem zaczyna kręcić się tymi medivakami, jak kebab przed ucięciem mięsa i niestety za chwilę mam wrażenie, że w jakiejś lokalizacji Mana po prostu nie ma prawa być gotowy. Tu jak widzimy, Mina zaraz uderzy w proby, tutaj przypadkiem chyba są też 4 na asymilatorze. Niektóre proby już w ogóle uciekły z tej bazy do chyba innej. No widać, że jest jedno wielkie zamieszanie i Mana nie może się tutaj do końca połapać. Nie gra też Blinka, tylko szarże, więc nie ma mowy, żeby dogonił właśnie medivaki przeciwnika. Z tej strony też jakieś walki miały miejsce. O Boże, to był stracony Disruptor, czyli Mana walnął jakąś kulką. Zaraz może sobie to przewiniemy, bo niestety mam poważne obawy, że ta mapa może długo nie potrwać. Ale no widać, że straty są niestety troszeczkę dotkliwe. Tutaj jedna SCV-ka i Marin z tego co widzę. Oj, padły, ale zaczyna się lekki problem. No, tu jeszcze są medivaki. Ile jest marinów? Nie, dwa mariny na pokładzie medivaka, więc chyba jednak Mana będzie w stanie się wymknąć. Ciekawe, czy użyje recalla. Oj. O mój... Nie, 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 nie. O nie. No stracił, wziął i stracił. To był łącznie Warp Prism i dwa Disruptory. Mana się poddaje. No, niestety. Jakby szybciej użył recalla, chociaż nie wiem, czy miał energię. Można to w sumie szybko sprawdzić. Ale no nie poszło. Zobaczmy w takim razie los tego... Ej, chwila, tutaj nie było jeszcze jednego Disruptora? On jednym chyba tylko poleciał. Momencik, momencik, momencik. <laughs> Kurczę, coś mi umknęło, mi się to nie podoba. Momencik, momencik, jeszcze zobaczymy jedną rzecz.
Kurczę, gdzie ten jeden Disruptor został zniszczony? Czy ja coś mi umknęło chyba? No na pewno nie tutaj. O, nie mówcie, że ten Disruptor po prostu szedł przez mapę i został... O, wow. Okej, coś takiego jeszcze tutaj. <laughs> Okej, no ale on, to był błąd, bo on był losowo wysłany i Mana tak po prostu uznał, że YOLO. A, i potem ten Clem ten kontratak wykonał. Okej, to było trochę losowe. No bo to jest tak przypadkiem się czasami zakolejkuje komenda. Ten tak zwany rally point z Robo Facility, jednostka idzie po prostu do przeciwnika. Albo tak przypadkiem Mana kliknął po prostu. No dobra, i tutaj, no jakaś tam kulka była, nawet nie taka zła, ale bez szału jednak. No niestety. Nie poszło. No i właśnie po tym jak tutaj Mana stracił tego Warprisma, uznał, że jest za duża różnica między nimi, Clemem, już taka ekonomiczna i ogólnie militarna, więc poddanie się to nawet się nie dziwię, ale szkoda. No i tyle. I Mana tutaj ocenił, że po prostu jest za dużo Klema. No tak, no to było za duże. No nie poszło. Ale dobra, lecimy dalej. Dobrze, no to nie, ale stało się. Dobra, zobaczmy też co na mainstreamie. A, akurat nie ma tam gry. No dobra. No to nie poszło, nie poszło. Ciekawe, czy tam właśnie jakie kolejne mecze będziemy mogli oglądać. Może do tego przejdźmy. Odświeżam drabinkę, zerkam. I póki co chyba wszystkie mecze, zobaczmy, czy wszystkie mecze w tej rundzie się zakończyły. Jeszcze Nice z Kelazurem chyba grają. Nice to jest taki protoss z Tajwanu. Całkiem, całkiem spoko zawodnik. Kelazur przegrał z Clemem w pierwszej rundzie. No oczywiście Clem na razie pierwszy w grupie. Ale ex aequo z Astreo, który też nie przegrał żadnej mapy ani żadnego meczu. Astrea pokonał Zauna z Korei Południowej i no i Su w ogóle. Astrea wygrał z Su 2-0. Nice. Jednak całkiem mocny z niego kawaler. Spoko. No dobrze. Jest jak jest. Gramy dalej, idziemy dalej. Mana... A, no właśnie, jeszcze Mana w kolejnym meczu zagra właśnie z Kelazurem. Także kolejny terran z Teamu Liquid go czeka.